Zakończył się finał Pucharu Polski na szczeblu O Z P N Piła. Iskra uległa Lubuszaninowi Trzcianka trzy zero. Moim rozmówcą wójt gminy Szydłowo Tobiasz Wiesiołek z córcią.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mieliśmy porozmawiać przed meczem, ale nie dało się i rozmawiamy już po wręczeniu pucharu, wręczeniu nagród. Ale na początku chciałem zapytać, panie wójcie, czy no prawie pół roku mija, jak jest pan na urzędzie, czy już czuje się pan dobrze w Szydłowie na fotelu wójta, czy ogarnął pan już wszystkie problemy gminy, czy jeszcze w trakcie?
Yy, czy wszystkie problemy ogarnąłem? No myślę, że kadencja się skończy, a problemów <laughs> wszystkich nie da się ogarnąć, ale jestem bardzo zadowolony z tego półrocza. Myślę, że już do samorządów powoli wkrada się ten spokój, którego, którego tak potrzebujemy. Trochę zmian było kadrowych, ale, ale, ale już są nowi pracownicy, którzy, którzy, którzy dobrze się spisują. Zresztą pracownicy, którzy zostali, też się bardzo dobrze spisują i widzę, że jest potencjał i jest bardzo duża szansa na to, żebyśmy fajny krok do przodu zrobili.
Dzisiaj przegraliśmy, co prawda, ale to z tego, co się dowiedziałem, wystartowało do Pucharu Polski pięćdziesiąt pięć drużyn. Drugie miejsce to nie przynosiło ujmy. Czy, zapytam tak, czy jest pan zadowolony i dumny z Iskry Szydłowo?
Powiem tak, finał Pucharu Polski to już e, samo w sobie e, to jest sentencją. No niestety tym razem Trzcianka była lepsza, wiele meczów między Iskrą a Lubuszaninem e, w historii naszych e, zmagań było na korzyść Iskry, tym razem Lubuszanin e, zdecydowanie mocniejszej pozycji, no bo lidera w końcu czwartej ligi e, przystąpił do meczu, no wygrali. My mogliśmy wygrać, by była fajna, miła niespodzianka, ja i tak jestem zadowolony, a Lubuszanin powinien wygrać i to zrobił w sensie takim, że miał ekipę mocniejszą. Ja i tak jestem bardzo zadowolony z finału, to jest bardzo dobra wiadomość dla gminy Szydłowo, że zespół z naszej gminy dochodzi do szczebla finałowego na szczeblu O Z P N u. To pokazuje, że lata przede wszystkim inwestowania w ten klub no popłacają.
Jest to już czwarty finał, dodajmy. Jeden wygraliśmy trzy lata albo cztery lata temu z Nielbą Wągrowiec. Jeszcze tak zapytam. W gminie dużo potrzeb, dużo różnych potrzeb, które kosztują, ale my jako kibice i, i no będę chyba wyrazicielem opinii tu wielu kibiców, że dbamy o Iskrę Szydłowo i chcemy, żeby ten stadion wyglądał jako takie oczko w głowie w Szydłowie, żeby coś na tym stadionie jeszcze troszeczkę dorobić. Mam na myśli nawadnianie może by się dało, yy, może by się dało boisko boczne. Ono było trzy razy robione, wyschło w tamtym roku, jak była susza. Może sektor dla gości, może jakaś deklaracja. Panie wójcie, prosimy.
Jeżeli chodzi o ten sektor dla gości, tak zwaną tą kontrowersyjną klatkę, to tutaj akurat e, No, z, z jakimś super zwolennikiem tego rozwiązania nie jestem, zresztą już to zgłaszałem do Okręgowego Związku Piłki Nożnej, żeby zgłosili to wyżej, że yy, robienie fikcji na z takim poziomie nie ma całkowitego sensu, już wolę doinwestować w planowane nawadnianie, nawadnianie boiska.
No bo to jest taka fikcja trochę, nie? Nawadnianie, nawadnianie. Jest to, jest to w zasięgu?
Ja myślę, że w tym roku będzie nawadnianie, tylko czekam na tutaj, właściwie fundusz sołecki już został przemieniony, przemieniony na nawadnianie. My z budżetu dokładamy środki, które były przeznaczone na studnie i po prostu podłączymy się do sieci. Automatyzacja nawadniania, myślę, że w tym kierunku powinniśmy iść i na pewno to będzie odciążenie zarówno dla społeczeństwa, bo jednak system nawadniania będzie zdecydowanie bardziej ekonomicznym rozwiązaniem dla samego społeczeństwa, no bo te nawadnianie będzie w, w nocy, nie w dzień i nie będziemy w tym momencie ob- obciążać sieci.
Nie będzie nikomu odbierać wody.
No i druga sprawa, że sam pobór wody jest całkowicie inny w takich systemach, no i też praca społeczników, czyli ludzi, którzy musieli przestawiać tą maszynę e, kilka razy na dobę, no ciężka charówka,
Sam jeździłem parę razy nad ranem, żeby wyłączyć.
ciężka, ciężka charówka i myślę, że powinniśmy właśnie w takim kierunku iść, szczególnie, że to nie są, znaczy, no w sumie są duże, no bo zależy z jakiej strony na to patrzeć, ale w stosunku do pieniędzy zainwestowanych w te boisko, ja myślę, że mo- mogliśmy przez te lata trochę lepiej to wszystko wykonywać, ale nie ma co patrzeć też do tyłu, trzeba iść do przodu.
Duże pieniądze. No ale w stosunku do, do, do tego, co... To jak pan, jak pan przewiduje, kiedy by to wystartowało?
No, no chciałbym, żeby w, w tym okresie,
Koło lipca, czerwca? Największych upałów działało.
w okresie, kiedy zejdziecie z boiska, żeby inwestycje wykonać, nie?
Tak, żebyśmy chcieli. Dobra, to na końcu składamy gratulacje jeszcze raz dla zwycięzcy dzisiaj Lubuszanina Trzcianka.
Brawo, dla, tak, zdecydowanie dla Lubuszanina.
Ale wielkie też gratulacje dla naszych chłopaków.
Gratulacje. Przede wszystkim jedzie babka.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Pozdrawiam.